Cześć! Do składania życzeń często są jakieś okazje, bo nie tylko święta wielkanocne czy Boże Narodzenie, ale też urodziny, imieniny i inne okazje. I mam do Was takie pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, czego tak naprawdę życzyć danej osobie i czy to, czego życzymy, to rzeczywiście jest to, czego ta dana osoba chce? Na początek zapraszam Was jednak do subskrybowania i do wrzucenia łapki w górę oraz komentarza z odpowiedzią na to pytanie, jeśli macie ochotę podyskutować. Tak naprawdę poruszam ten temat, ponieważ często, gdy składam życzenia, zastanawiam się, czego życzyć. Jeśli nie chcę wywalić po prostu takiej formułki jak do wszystkich, tak? Tylko coś wyjątkowego. <clears throat> Ale też, gdy ktoś składa mi życzenia, to czasami jestem zaskoczona co do tego, co tak naprawdę ktoś uważa, że byłoby dla mnie dobre, co bym chciała. Wiem, że większość ludzi być może nawet się nie zastanawia nad tym, czego życzy innej osobie, ale wiem, że niektóre te życzenia bywają spersonalizowane, a mimo tego nietrafione. Co jest tutaj problemem i jak się tego wystrzegać? Właśnie o tym chciałabym troszeczkę opowiedzieć, mimo że oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że to nie jest jakiś problem walki, jakiś, przepraszam, problem rangi światowej i że to może jakoś tam bardzo dużo nie zmienia, ale myślę, że zdanie sobie z tego sprawy sprawia, że my zaczynamy troszkę myśleć na temat potrzeb innych osób i że mogą być zupełnie inne od naszych. <clears throat> Tak więc, czego zwykle się życzy? Zdrowia, szczęścia, radości, pomyślności, a w przypadku świąt spokoju, rodzinnej atmosfery, miłości. Często też życzy się rozwoju kariery zawodowej i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem niektóre z takich uniwersalnych życzeń czy marzeń, które mamy, czy to, co chcielibyśmy rzeczywiście mieć, prawie każdy czy każdy, no to jest zdrowie, szczęście, pewnie jakieś tam jeszcze, ale powiedzmy, że zdrowie i szczęście. Natomiast są też takie marzenia nieuniwersalne, czyli na przykład spokój, rodzinna atmosfera, rozwój kariery zawodowej, albo na przykład, nie wiem, znalezienie sobie żony czy męża, bo też takie życzenia czasami słyszałam, niekoniecznie w moim kierunku, ale do innych osób.
I czasami jak to słyszę, to zastanawiam się, czy ta osoba naprawdę zdaje sobie sprawę z tego, czego życzy komuś i czy wie, że ta osoba może rzeczywiście tego po prostu nie chcieć. Bo dlaczego uważamy, że ktoś chce rodzinnych świąt na przykład? Dlaczego uważamy, że ktoś chce spokojnych świąt? Dlaczego uważamy, że ktoś chce rozwijać swoją karierę zawodową, albo że na przykład chce wyjść za mąż, albo że chce mieć dzieci? Chyba że wiemy o tym, tak? To jest co innego. Jeśli wiemy i znamy tą osobę na tyle dobrze, to jak najbardziej. Ale wydaje mi się, że czasami te życzenia wysyła się tak, czy mówi się tak, jakby to było takie normalne, że każdy musi tego chcieć. A czy myślicie, że rzeczywiście tak jest? Ja myślę, że raczej nie. Czy niespokojne święta są gorsze? Na przykład święta gdzieś w jakimś szalonym miejscu, na jakichś wakacjach, na jakiejś imprezie, na nartach na przykład i tak dalej. Coraz częściej ludzi tak spędza święta, które nie są spokojne, ale czy to znaczy, że są gorsze? Albo na przykład ktoś nie spędza świąt z rodziną, może z wyboru, bo po prostu tak chce, bo chce mieć święty spokój i sobie posiedzieć samemu na przykład. A może też być tak, że nie spędza świąt z rodziną, bo na przykład nie ma tej rodziny. I czy zastanowiliśmy się nad tym kiedyś, że może niefajnie jest życzyć tej osobie rodzinnych świąt? W takiej sytuacji, gdzie ona no nie ma szans, że będzie miała to spotkanie z rodziną na przykład, albo że nawet nie chce tego spotkania z rodziną, nie chce tych rodzinnych świąt, chce być sama. I ja widzę coraz częściej takie obrazki i takie sytuacje, bo ludzie coraz częściej idą pod prąd i zdają sobie sprawę, że mogą robić w życiu to, co chcą. Nie wszyscy oczywiście, ale coraz więcej osób wie o tym, że może postępować tak, jak uważa za stosowne, jeżeli są dorosłymi ludźmi i nie krzywdzą innych osób przy okazji, więc robią tak, jak uważają, czyli na przykład spędzają święta z rodziną, jeśli chcą, a jeśli nie, to spędzają święta sami. Jeśli chcą mieć spokojne święta z rodziną, to tak robią, a jeśli chcą wyjechać na narty ze znajomymi, to też tak robią. Coraz więcej jest takich osób, więc nie zakładajmy, że wszyscy chcą tego samego. I tak samo jest z tym zakładaniem rodziny, męża, żony, dzieci. Nie każdy chce mieć małżonka, nie każdy chce posiadać dzieci, więc zdajmy sobie sprawę, że te życzenia nie są uniwersalne, że one nie pasują do każdego, że nie powinno się ich wstawiać gdzieś tam taki template i wysyłać każdemu, moim zdaniem przynajmniej, bo oczywiście to jest pierdoła, tak? Może to nie mieć dla kogoś totalnie znaczenia, ale spójrzcie na to nie pod kątem życzeń, na to, co teraz mówię, ale pod kątem tego, co my uważamy na temat potrzeb innych ludzi, bo to jest tak naprawdę celem tego mojego filmiku, a nie to, jak będziecie dokładnie tam składać te życzenia, czy powiecie komuś rodzinnych czy nierodzinnych świąt. Bo tu nie o to chodzi, to jest tylko to życzenie, te nasze życzenia są tylko efektem ubocznym tego, co tak naprawdę myślimy. I że myślimy, że większość ludzi myśli tak jak my, a wcale nie do końca tak jest. Dlatego musimy sobie otworzyć ten nasz umysł i zastanowić się, czego ta osoba rzeczywiście pragnie i co będzie dla niej dobre. Z jej perspektywy, a nie z naszej, prawda? A jeśli nie znamy tej osoby, to starajmy się może składać te życzenia, czy życzyć ogólnie ludziom takich uniwersalnie dobrych rzeczy, co do których wiemy, że oni rzeczywiście również tego chcą. Dajcie mi znać, w jaki sposób Wy składacie życzenia innym, czy mówicie je od serca, czy personalizujecie je, rzeczywiście układacie je pod konkretną osobę, czy raczej wysyłacie jakiś tam wzór na przykład znaleziony w internecie i wysyłacie wszystkim to samo i nie przejmujecie się tym, że do kogoś dane życzenia jakby totalnie mogą nie pasować, bo przecież może tak być. Także zapraszam do dyskusji w komentarzach, do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie, do wrzucenia łapki w górę i trzymajcie się. Cześć!